Siemaneczko ludziska, jestem Ogórkowski Games, a dzisiaj zagramy sobie w Clicker Case'a. Jeśli ktoś nie wie, no to to jest taka gra, że klika się. Wow. Klika się, no i zaraz otworzymy pierwszego case'a. Będą ciekawostki może z tej gry, a może nie. Patrzymy losowo skrzynkę. Świetnie. O, o! Nie da się jakoś... O, jest. O, tu są skrzynki. I pierwszy. Będzie też Critical Ops albo coś w tym stylu. Możecie pisać, czy chcecie bardziej CS-a, czy nie wiem, Minecrafta na przykład. Nie wiem, możecie powiedzieć, jakie chcecie serie. I z tej serii no to będą każde poniedziałki, co tydzień. O, no nie wiem, co tydzień. I może jutro też będzie odcinek z tego. Dobra, my sobie zagramy w zdrapki. To są zdrapki. Kup zdrapkę srebrną. Czy trafimy? Proszę. Jest! Trafiłem. Brickwater. Brickwater. Wow! Jeszcze raz lecimy. Proszę, proszę. Chciałem czerwonego pistola, mam. Niestety to. Dobra, wstecz. Klikanie. I zarobimy sobie trochę pieniążków. I kolejną zdrapkę sobie kupuję. Co jedno kliknięcie macie jednego grosza. Oczywiście co 100 kliknięć macie jednego dolara. Freeze dollar, coin dropper.
Lecimy. Czyli tak, jutro będzie odcinek. No w poniedziałki i we wtorki będą odcinki z tej gry. Combo 1, 1, 1, 12 już. 1, 13. 3. Dobra, do combo 2. <laughs> Dobra, nie, do szóstki i lecimy już. $6 mam i kończę z tym, bo nie opłaca mi się. Ale będę miał combo 2, bo będę miał chyba z milion. Dobra, 6. I teraz trochę i otworzymy sobie dwie skrzyneczki. Ogólnie to chodzi o to, że mamy klikać albo stan konta możemy sobie klikać, albo postęp. No i też mamy jackpoty i te inne zdrapki. Kupujemy sobie już klucz. O, tego digielka. Dawaj, supernowa. Jest! Supernowa. O, oczywiście, że fajnie. Jeszcze dwie chyba sobie skrzynki otworzymy. No i na przykład, nie wiem, będą odcinki z tego jakieś tam. Nie wiem jakie. Jakieś tam wymyślę może. Phoenix. Phoenix Case. Nie no, Mac. Już bym przyjął tego Mac 7, nie? Ostatnia skrzyneczka i idziemy do... A co to jest? Wiecie co?
Wiecie co? Zaraz będziemy. Wiecie co? Wziąłem sobie bonusa i mam już 7 dolków. No bo miałem tam 4 chyba. Nie wiem, jeszcze mniej. 1 dolek miałem. Gry. I mam ulepszacz. I mam zdrapki, więc kupię sobie jakąś zdrapeczkę. No, za 2 mogę tylko. Mam, niestety. O, to nie jest to. Przegrałem. Tak jest, przegrana. Znowu przegrana. Nie, mam pistolecik. Świetnie. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie serię. Nie tylko z tej gry, tylko jakie chcecie w ogóle seria na moim kanale. Wiecie co? Zaraz będziemy. Wzmocniłem sobie siłę klikania. Plus 2. To teraz będę expił ten. Dobra tam. Ja chcę mamony zarabiać. Nie dostaję jednego, tylko dostaję od razu 4, więc pozdro. Ojej. To zbieram, aż mi się to nie skończy. Bo jeszcze mam 2%. Znaczy mam 2 dolarki dostaję. Proszę, do 20 to robię chyba, nie? A, no jeszcze 5. To na luzie.
O, jeszcze jest 5 2. O, ho, ho. 16 już mam. Patrzcie, patrzcie tam po lewo, nie? Co tam się dzieje, jaka kasa tam spływa. Zaraz wracam, wiecie?